Witam wszystkich. Jest to nagranie z okazji pierwszej rocznicy wydania mojej pierwszej książki Nowsza niż róża Izabeli Kozimala. Ze względu na tą okazję przygotowałam dla Was specjalny, darmowy prezent. I mimo że rocznica mojej pierwszej książki Nowsza niż róża Izabeli Kozimala minęła końcem listopada tego roku, to właśnie w tamtym czasie zaczęłam przygotowywać ten specjalny prezent dla Was. Mam nadzieję, że spodoba się ten prezent wielu z Was i na pewno znajdziecie informacje o tym prezencie wkrótce. Albo gdzieś na moim kanale, albo też na Instagramie, na moim profilu. Na pewno też będzie informacja na mojej stronie, na Facebooku, na moim blogu, w jaki sposób można otrzymać ten prezent. Na pewno będę dawała o tym informację wkrótce. Kiedy to dokładnie będzie, jeszcze tego nie wiem, ale na pewno będziecie wiedzieć, gdzie dokładnie można i w jaki sposób otrzymać ten prezent. Także dziękuję bardzo. Do usłyszenia.